Dzień dobry, wróciłam z Budapesztu. Mamy dzisiaj... Jaki dzień tygodnia jest dzisiaj? Czy ktoś ze mną idzie? Jedzie? Idzie. Dobra, to chill. Co dzisiaj jest? Wtorek. Wczoraj wróciłam. Dzisiaj od 14 mam tatuaże i oczywiście, jak zwykle, 10 minut przed dziarką biegnę do Żabki po stretch. Znaczy, nie do Żabki, tylko nawet dalej w sumie niż Żabka. A przy okazji do Żabki i mam nadzieję, że zdążę, bo mi się tak totalnie do zera skończył. Potrzebuję stretch. I mam nadzieję, że w kiosku w takim punkcie z paczkami będą takie rzeczy, bo wiem, że tam są markery, długopisy, jakieś koperty, więc mam nadzieję, że stretch też będą mieli. No. Mój fit. Mój współlokator mi przywiózł w końcu moją bluzę, którą mu dałam przed wakacjami. Moja ulubiona. Kupiłam ją na Vinted i pamiętam, że wszyscy się śmieli, że jest brzydka, ale mi się mega podoba. Znaczy, nie wszyscy, ale były osoby, które mówiły, jak mogłeś dać tyle za taką zużytą bluzę. Ona kosztowała chyba z 4 dychy czy 5. Jak dobrze pamiętam. Jest mega fajna. Dlatego mam dresy z Shein i Triple S, które muszę w ogóle oddać do szewca, bo mi się trochę jakby ta pięta tak wytarła i już mam wrażenie, że są gotowe na pójście do lekarza od butów. Dobra. Ten chłopak z pyszne.pl cały czas za mną idzie. Ja się boję.
Chyba. Nie wiem, tak czytałem.
Hej, hej, mamy dzisiaj poniedziałek. Rok był na weekend u swojego taty, więc ja w sumie miałam taki wolny weekend, poza tym, że miałam szkołę, ale poszłam sobie też na przykład na technikalia z moimi znajomymi i no wiecie, nie nagrywałam za bardzo. Zrobiłam sobie też wczoraj wieczorem paznokcie. Dzisiaj Roszek jest w przedszkolu, jest godzina aktualnie 13, więc ja za godzinkę będę musiała po niego wyjeżdżać, żeby go odebrać. Ale w międzyczasie chciałabym Wam powiedzieć o czymś bardzo fajnym. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w ostatnim vlogu mówiłam, że miałam parapetówę i ogólnie mieliśmy z moim współlokatorem osobne parapetówy, ponieważ go tak naprawdę większość tygodnia nie ma w domu. On jest tylko kilka dni w tygodniu i on po prostu jak miał raz wolny weekend, to zrobił swoją parapetówę. No i na tej imprezie jedna z jego koleżanek się mnie zapytała, co to za karton leży za kanapą. No i ja powiedziałam, o, dostałam jakiś odkurzacz do testów, ale w sumie to mamy tutaj odkurzacz taki zwykły, więc nawet go nie otwierałam. I Powiem Wam, że otworzyłyśmy ten odkurzacz, bo ona powiedziała, ale fajny, bo tam, wiecie, były jakieś takie grafiki na kartonie i tak dalej i powiedziała, ale super, otwórzmy go. I w ogóle, wiecie, ja stwierdziłam, dobra, jak chcesz, to możemy otworzyć. Odkurzacz to była taka mała posiadówa, więc tam, no jakby na takiej wielkiej imprezie, jakbyśmy otwierały odkurzacz, to było dość dziwne. Natomiast otworzyłyśmy ten odkurzacz i on się okazał tak świetny. I jakby każda osoba sobie przyjechała, spróbowała, bo on w ogóle sam jeździ. Zaraz Wam go pokażę. Pewnie pamiętacie, jak z 2 miesiące temu, 3, dostałam odkurzacz Xiaomi. I tamten odkurzacz był fajny, ale ten jest lepszy. I tamten został już u moich rodziców, a ja używam teraz tego. I zaraz wam pokażę, dlaczego on jest taki zajebisty. A więc, tak wygląda ten odkurzacz. On tutaj ma swoją bazę i ja teraz go wyjmę z bazy, żeby wam go pokazać. Nie będę go włączać, bo on strasznie głośno mówi, więc najpierw wam pokażę, on się prezentuje tak. I co w tym odkurzaczu jest super, bo to jest odkurzacz na mokro, w sensie to odkurza i myje podłogę w jednym. My generalnie w tym mieszkaniu nie mieliśmy mopa przez pierwsze chyba 2 tygodnie, a mamy białe kafelki, więc te kafelki były po prostu w strasznym stanie. No i akurat jak przywiozłam mopa, to następnego dnia otworzyłam ten odkurzacz i mopa do tej pory nie używam. <laughs> W sensie użyłam go chyba właśnie raz, bo przed tą parapetówą go przywiozłam z mojego starego mieszkania, żeby tutaj umyć podłogę. I później jak już otworzyłam ten odkurzacz, to ani razu ten mop nie został użyty, ponieważ ten odkurzacz myje i wciąga po prostu brudy w jednym, więc ani odkurzacza zwykłego, ani mopa już nie używamy, odkurzamy i mopujemy tylko tym jednym sprzętem. A generalnie to ja jeszcze mieszkając w Baninie miałam zawsze ten problem, że ja zdążyłam odkurzyć i Roch już coś rozsypał, jakby nie wiem, rzadko było tak, że ja odkurzałam i myłam podłogę od razu. Później to już w ogóle się tak rozleniwiłam, że po prostu mopem zagarniałam kurz i myłam i odkurzałam tak naprawdę w jednym, ale mopem takim zwykłym. No i to też nie było jakieś praktyczne, to cały czas trzeba było tego mopa myć. A tutaj no po prostu to jest prześwietne urządzenie. I dostałam maila, o Kinga, nie chcesz przetestować jakiegoś tam nowego odkurzacza? Ja stwierdziłam, w sumie to możecie wysłać. Wyprowadzam się do nowego mieszkania, więc chętnie tam go poużywam. No i okazało się naprawdę prześwietne i po prostu czasami przychodzą moi znajomi i mówią, o co to? A ja mówię, o, chcesz spróbować pojeździć moim nowym odkurzaczem, bo on jakby wiecie, no wygląda dość niepozornie, nie? Tutaj ma zbiorniczek na czystą wodę, tutaj na brudną. I jak go odpalimy, to on sam jedzie do przodu. Do tyłu co prawda trzeba go pociągnąć, ale do przodu jedzie sam.
Jest dość głośny, więc go wyłączę. No nie czytałam nawet instrukcji, bo on wszystko po prostu sam mówi. Jak go złożycie, to on Wam mówi, o proszę nalać czystą wodę do tego zbiornika. Jeśli zbiornik z brudną wodą jest pełny, to on też mówi, proszę wylać wodę z brudnego zbiornika. Ma dwa tryby mycia, taki ekonomiczny, czyli wolniej zużywa baterię, ale wolniej też myje, w sensie wolniej się obraca szczotka, albo ma taki szybszy i ta szczotka wtedy bardzo szybko leci po podłodze, on też szybciej jedzie, natomiast szybciej zużywa się bateria, ale ja na tym szybkim trybie akurat na całą baterię jestem w stanie umyć całe mieszkanie i jeszcze go wyczyścić, ponieważ tak jak mogliście usłyszeć, bo on to właśnie mówi, jak go wyłączymy, każe się odłożyć do bazy oraz włączyć self-cleaning. Tutaj na górze jest guzik, dzięki któremu włączamy właśnie mycie i on po prostu myje tą swoją szczotkę. I dzięki temu, że on sam myje szczotkę, to tak naprawdę ja ten odkurzacz tak sama umyłam raz. Jak mi się wylał tusz do tatuażu, to po prostu zdjęłam tutaj na dole, można go jednym ruchem po prostu rozebrać i łatwo wyjąć szczotkę i samemu umyć. Natomiast ja nawet szczotki nie myłam, tylko myłam po prostu plastik, który jest nad szczotką, bo on się trochę ochlapał od tej brudnej wody i wolałam sobie to sama raz na jakiś czas po prostu umyć. I myślę, że tak raz w miesiącu spoko byłoby właśnie to przemyć samodzielnie, jeszcze dodatkowo poza szczotką, bo szczotka się myje sama naprawdę prześwietnie i nie widzę potrzeby mycia jej samodzielnie. Więc tak, on się sam myje, wkładamy go do bazy, on się zaczyna ładować, ale musi mieć tam trochę baterii, żeby się właśnie umyć, więc mi na 90-metrowe mieszkanie idealnie starcza ten mop na wysokim, no może nie myję całego mieszkania na tym szybszym trybie, ale no generalnie bateria starcza mi idealnie przeważnie, żeby umyć całe mieszkanie z łazienką, kuchnią, dwa pokoje i żeby włączyć self-cleaning ma jeszcze tak z 20%, 15% i wtedy on od 20 on już uważa, że jest troszkę słaba bateria, więc na tej słabej baterii właśnie jeszcze on się sam umyje i później zaczyna się ładować i następnego dnia spokojnie można go używać, w sensie on się bardzo szybko ładuje, ale no przeważnie ja tak raz dziennie, nawet rzadziej tego mopo odkurzacza używam. Jest generalnie to nowość na rynku, z tego co pamiętam, bo właśnie w mailu dostałam propozycję przetestowania nowości. No i mam ten odkurzacz już prawie miesiąc. Jest dzisiaj 11 października, ja parapetowe robiłam 11, więc w sumie to właśnie miesiąc dzisiaj mija. I napisałam do nich, że ten odkurzacz jest prześwietny i bardzo dziękuję za paczkę, bo jest to chyba najlepsza paczka, jaką po prostu, naprawdę jest to jedna z lepszych rzeczy, jaką dostałam i każda osoba, która do nas przyjeżdża, jest nim podekscytowana i nawet kilka osób się pytało, czy wyślę linka do tej rzeczy, ale ja jeszcze tego linka nie dostałam, dopiero do nich napisałam i jeśli Wiecie, no jeśli produkt mi się podoba, no to Wam go chętnie pokażę. I napisałam do nich, może dostanę jakiś zniżkowy kod, a jak nie, to na pewno dostanę od nich właśnie link do tego produktu, bo ja tylko dostałam taką prezentację o tym, jak to ma wyglądać i po jakimś czasie oni mi wysłali właśnie ten nowy produkt do testu. No jest prześwietny i naprawdę nie wiem, jaka jest jego cena, ale z tego co kojarzę, to miała być coś koło $400. Za tą cenę byłabym w stanie to coś kupić, ponieważ jest to prześwietne, naprawdę. Moim zdaniem do 2000 spokojnie mogłabym za ten sprzęt dać. On sam tak naprawdę, prawie że sam odkurza mieszkanie. Dobra, nie jest to Roomba, ale moja babcia ma Roombę i niestety Roomba, czyli wiecie, ten odkurzacz taki, co sam jeździ, nie odkurza wcale dokładnie, a dodatkowo i tak on musi po nim zmyć. A tutaj przyjedziecie, on sam jedzie do przodu, więc tak naprawdę wystarczy podtrzymać, przejść z nim całe mieszkanie i macie i odkurzone, i umyte w jednym. Dodatkowo sam się czyści, nie ma worków, co jest dla mnie ogromnym plusem, bo ja zawsze miałam problem z tym, żeby dokupywać worki, później mi się te worki kończyły, nie miałam jak odkurzyć, plus zawsze mi się też wydawało to takie nieekologiczne, te worki, więc tutaj mamy po prostu brudną wodę, którą wylewamy do toalety, spuszczamy i problemu nie ma. Poza tym, no naprawdę jest prześwietny, zajmuje mało miejsca, dość ładnie wygląda, więc on tutaj stoi u nas koło telewizora i jesteśmy z niego mega zadowoleni i ja, i mój współlokator nim odkurzamy, więc myślę, że Wy również będziecie zadowoleni, dlatego odsyłam Was do linka na dole. Mam nadzieję, że wszystko <laughs> w miarę sensownie wytłumaczyłam. Naprawdę ten produkt jest prześwietny i jak tylko go otworzyłam, to już chciałam Wam o nim powiedzieć na Instagramie, a stwierdziłam, Kinga, poczekaj, najwyżej powiesz w jakimś vlogu, przetestuj go lepiej. No i minął właśnie miesiąc, jak już policzyłam, i przez miesiąc używam go no prawie codziennie, bo tak naprawdę ja raczej sprzątam, jak coś do nas przychodzi, albo jak na przykład mam tatuaż, no to zawsze przed tatuażem też myję podłogę w miejscu, w którym mam swoje stanowisko do tatuowania, więc no używam go tak naprawdę codziennie przez ostatni miesiąc i jest świetny. Zapraszam do dalszej części vloga, nie wiem, co jeszcze się będzie w niej działo. Już tutaj macie zbliżenie na odkurzacz. A tam prześcieradło, bo jak wiecie, jestem fanem wieszania wszystkiego na drzwiach, żeby wyschło. Moja mama się zawsze ze mnie śmieje, ale tak tam się suszy prześcieradło.
Hej, hej, dosłownie 2 dni temu kupiłam sobie iPada i zaczęłam montować filmy na iPadzie. Co prawda nie jest to ten sam komfort co MacBook. Nie wzięłam fotelika. <laughs> Ale staram się. Zmontowałam właśnie dzisiaj rano film z Budapesztu. No i teraz lecę po Rosiula do przedszkola. Nadal nie odebrałam swojego samochodu, jakby ktoś pytał, więc jadę trafikiem. Trafikary, proszę sponsorujcie mnie, bo wydaję pół wypłaty na was. <laughs> No, więc generalnie właśnie wsiadam do mojego ulubionego Renault Clio i jadę po Rosiula. Sprawdziłam, że w Heliosie w Gdyni jest Psi Patrol na 15:30 dzisiaj i właśnie jest 14:05, dojadę do Banina, wrócę i mam nadzieję, że się wyrobimy, bo no do 15 chciałam tak odebrać trochę. Mam nadzieję, że nie będzie na tyle korków, żebyśmy nie zdążyli, bo wyjeżdżam no szybciej, 14:05, to będę tak 14:30 z Gdyni. Pojadę obwodnicą. No i może pójdziemy dzisiaj na Psi Patrol, bo ja ogólnie bardzo chciałam Rocha zabrać właśnie do kina, bo widziałam, że dużo rodziców chodzi. Jeśli Roch nie wytrzyma, to wiadomo, wyjdziemy i tyle, ale właśnie widziałam chociażby, że Julia Kobus była ze swoją córką, a jej córka jest młodsza, więc może Rosiulowi się spodoba, w sensie zaproponuję mu ten pomysł, jeśli powie, że nie chce iść do kina, no to nie pójdziemy, ale myślę, że <laughs> będzie chciał. No i pewnie się z wami witam i znowu zapomnę o tym, że zaczęłam coś mówić na vlogu. Natomiast no, mam nadzieję, że coś tam wam fajnego ponagrywamy, bo mamy teraz taki weekend tylko dla siebie, bo mój współlokator wyjechał i no, i to tyle w sumie. <laughs> Ruszam, będę wam dawać znać. Myślę, że jeśli pójdziemy do tego kina, to też zdamy wam relację z tego, jak było. Wow! Ale super!
Cool.
Ogólnie opowiem wam historię co do kuli do kąpieli, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale ja kiedyś dostałam kulę do kąpieli od obserwatorki na Vlogmasa. Bo jak robiłam Vlogmasa, to podałam też swój paczkomat i mogli się tam wysyłać rzeczy. No i właśnie dostałam takie świąteczne kule i pamiętam, że zabrałam je ze sobą do Warszawy, bo tam była wanna i się mega rozczarowałam, bo te kule były twarde i się wcale nie rozpuszczały. No <clears throat> i teraz, jak byłam na Węgrzech, to kupiłam kulę do kąpieli w DM-ie i no stwierdziłam, że na próbę, bo ona kosztowała chyba ze złotówkę w przeliczeniu i jest świetna. Zafarbowała całą wodę na niebiesko, Roch się super bawi, więc no, jest mega fajna. Aż wam kawałek pokażę. Patrzcie, jaka niebieska woda piękna. Aż chyba wskoczę do Rosiula.
Jest godzina 22. Właśnie słyszę, że dzwony biją, więc wybiła 22. Ja skończyłam montaż vlogów, które nagrałam od kiedy tu mieszkam, tak naprawdę. Generalnie chciałam wam powiedzieć, że wczoraj z Rosiulem razem poszłam spać i nie powiedziałam wam, jak było w kinie. A w kinie było fajnie, natomiast nie wiem, jak Psi Patrol się skończył. Ktoś może mi napisać w komentarzu, bo jestem ciekawa. Ponieważ Roch po godzinie stwierdził, że już mu się znudziło, no i jakby ja stwierdziłam, że najlepiej dla mnie i dla wszystkich innych ludzi będzie, jeśli po prostu w takim razie z nim pójdę do domu, a nie będę z nim dyskutować, czy warto zostać, czy nie. A jeśli nie chciał już oglądać, no to po prostu pojechaliśmy do domku, a później, tak jak widzieliście, wrzuciliśmy sobie do wanny kulę do kąpieli i ja byłam mega podekscytowana. <laughs> No i później razem poszliśmy spać. Dzisiaj Roszek poszedł spać szybciej, w sensie strasznie ciężko jest nie zasnąć z nim. Ale położyłam go i sobie właśnie powiedziałam, nie Kinga, zmontujesz filmy, żeby trochę wykorzystać czas, który masz, jak Roch śpi. No i właśnie to skończyłam robić, a teraz chyba i tak idę się wykąpać, właśnie z nim się położę, tylko wrzucę jeszcze te filmy na YouTube i wrzucę dla wspierających. Wspierający mają dzisiaj raj, bo będą dzisiaj 4 filmy. W sensie, no nie wrzucę wszystkiego dzisiaj, tylko będę tak po kolei wrzucać, ale na drugim poziomie wspierania dzisiaj były 2 filmy, bo trochę zaniedbałam właśnie wspierających, trochę w ogóle was zaniedbałam, po prostu nie miałam jak montować. No, ale wracam pełną parą, cieszę się mega z zakupu iPada, bo poza właśnie takimi rzeczami, dla których stricte kupiłam iPada, to jeszcze montaż też no, na tym iPadzie jest prostszy niż na telefonie. Mam też tutaj miejsce, a na telefonie go nie mam. I w ogóle no, mój telefon nie współpracuje za bardzo z iMovie, cały czas mi się to iMovie zwieszało. A tutaj, o właśnie mi się zapisał pierwszy vlog, teraz zapisuję drugiego, a jeszcze zostanie mi do zmontowania jeden. I planuję w ogóle wrzucić Wam prośbę na Instagramie o pytanka do Q&A, żebyście mi coś tam pozadawali, bo dawno Q&A nie było, dużo się pozmieniało, bardzo dużo się pozmieniało i dużo się też tak ogólnie dzieje, o czym jak jesteście ze mną na bieżąco właśnie na Instagramie, to pewnie wiecie i myślę, że jest dużo pytań, więc fajnie byłoby coś wrzucić takiego ciekawszego niż vlogi. Więc też o tym myślę. Plus oczywiście mam kilka tam pomysłów na filmy takich starych, starych i muszę po prostu wygrzebać mój notes i coś tam ponagrywać, bo generalnie wyjeżdżając kupiłam sobie nowy kalendarz, bo myślałam, że mój kalendarz zostawiłam w szpitalu, ale okazało się, że mój współlokator sprzątając położył mi ten kalendarz pod koszem z zabawkami Rocha. I jakby Przed wyjazdem go szukałam wszędzie i stwierdziłam, dobra, najwyraźniej zostawiłam go w szpitalu, muszę kupić nowy. Kupiłam nowy i po wyjeździe, jak Roch się bawił, to znalazłam <laughs> kalendarz. Więc no, w tym kalendarzu mam właśnie zapisane wszystkie rzeczy. Szkoda, że kupiłam nowy w Empiku, bo jednak kalendarze w Empiku są dość drogie. Ja za niego dałam chyba 4 dychy, a to jest taki malutki kalendarz. I to jeszcze na ten sam rok, co mam już kalendarz, więc no trochę żałuję tego zakupu, ale cóż, nic już nie zrobię. Może moja mama będzie chciała kalendarz, czy nie wiem, z kimś się po prostu podzielę, bo no, mi nie jest potrzebny drugi, a żal wyrzucać. To byłoby na tyle. Ja idę umyć ząbki i spać w sumie. No. I myślę, że to byłoby na tyle z tego vloga. Dziękuję. <laughs> Jutro jest niedziela, jutro spędzimy czas razem z Rożkiem. Może pojedziemy do moich rodziców. No, ale no wiem po prostu, że jak jestem z Rochem, to raczej nic nie nagrywam, że nawet po tym, co teraz montowałam, że po prostu moje vlogi wyglądają tak, że ja na przykład idę do Żabki, to się odezwę, albo mam przerwę między dziarkami, to się odezwę, a jak jest Roch czy mój współlokator, to no, nie mam za bardzo jak nagrywać i też nie mam na to czasu, pamięci do tego, <laughs> żeby to robić, więc póki co tak to wygląda. No, myślę, że trochę się zmieni, jak będzie vlogmas, ale w sumie dziwnie mi będzie nagrywać vlogmasa w takich okolicznościach, jakie mam teraz. No, co roku coś nowego na te święta. Pamiętam, jak w tamtym roku przeżywałam, że to moje pierwsze święta bez Rocha taty. A teraz będzie pierwszy vlogmas bez Rocha taty, ale z moim współlokatorem, którego za bardzo nie chcę pokazywać, więc może być ciekawie. Nie wiem, jak ja to będę nagrywać, ale będę. Koniec tego vloga. Buziaki. Pa, pa.